ZumiWideo prezentuje.
Pro-Moto to autoryzowany salon marki Mazda. Wieloletnie doświadczenie w sprzedaży samochodów i profesjonalny personel gwarantują pomoc w wybraniu modelu na miarę Państwa oczekiwań. Naszym priorytetem jest kompleksowość usług. W jednym miejscu pomożemy Państwu w obsłudze formalności związanych z ubezpieczeniem, leasingiem i finansowaniem zakupu, a nasze stanowisko serwisowe jest gotowe wykonać pełny zakres napraw mechanicznych i blacharsko-lakierniczych. Zapraszamy do naszych salonów.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.